Jesteśmy w siedzibie Miejskiego Przedsiębiorstwa Wodno-Kanalizacyjnego, gdzie świętujemy pozyskanie przez spółkę kolejnych środków zewnętrznych na ulepszenie systemu zaopatrzenia wody dla mieszkańców Wrocławia. To są niebagatelne kwoty, które oscylują wokół stu czterdziestu ośmiu milionów złotych, które w dobie zmieniającego się klimatu, w dobie rozrastającego się miasta, zwiększającej się liczby mieszkańców spowodują polepszenie i powiększenie bezpieczeństwa w zakresie pozyskiwania, dystrybucji, oczyszczania i doprowadzenia wody.
Pieniądze, które pozyskaliśmy z programu unijnego, przeznaczymy na cały proces od poboru wody na jazie Michałów poprzez zakłady uzdatniania wody, a kończąc na sieci dystrybucji we Wrocławiu. W ramach sieci dystrybucji wymienimy jedenaście i pół kilometra sieci wodociągowej w trzynastu ulicach, co poprawi niezawodność i dostępność wody dla ośmiu tysięcy mieszkańców bezpośrednio, a pośrednio wiele, wiele więcej.
Dzisiejszy sukces spółki to nie tylko te środki, albowiem w okresie ostatnich dwunastu miesięcy miejskiemu przedsiębiorstwu udało się pozyskać prawie trzysta siedemdziesiąt milionów złotych na projekty o wartości prawie sześciuset siedemdziesięciu milionów. Jest to imponująca kwota, którą warto się chwalić.